Kto to? Zapytała Lili, wskazując na psa. Pan Crow, żujący tytoń, tylko wzruszył ramionami. Bezużyteczny pies, uszkodził nogę. Teraz do niczego się nie nadaje. Chcecie, to bierzcie go za pięć dolców, bo inaczej i tak go zastrzelę. Lili poczuła, jak jej serce się ściska. Spojrzała na dziadka. Jej oczy napełniły się błaganiem. Następnie, nie mówiąc ani słowa, włożyła rękę do kieszeni swojej wytartej kurtki i wyciągnęła pięć wymiętych dolarów. Wszystkie swoje oszczędności, które zbierała miesiącami, pomagając babci zbierać jajka, zamiatać ganek i plewić grządki. Jej ręka drżała, gdy wyciągała pieniądze. Pan Crow chrząknął, wyrwał banknoty i wymamrotał. Teraz to twój ból głowy. Ale dla Lili ten pies nie był ciężarem. Był nadzieją. Dziadek, patrząc na jej zdecydowaną twarz, westchnął. Kochanie, jesteś pewna? Wygląda na chorego. Może nie przeżyć. Lili skinęła głową. Jej broda zadrżała, ale głos był stanowczy. On kogoś potrzebuje, dziadku, i myślę, że wybrał mnie. Ostrożnie odwiązali psa, starając się go nie spłoszyć. Pies nie stawiał oporu. Powoli wstał, chwiejąc się, i mimo słabości ruszył za Lili, jakby wiedział, że ona jest jego szansą na nowe życie. W tym momencie między nimi powstała niewidzialna więź, której nie da się wytłumaczyć słowami. Kiedy wrócili na farmę, Lili od razu wzięła się do pracy. Urządziła psu ciepłe posłanie w kącie stodoły, przynosząc stary koc i poduszkę, którą sama uszyła na lekcjach techniki. Postawiła miskę z wodą i podzieliła się z nim swoim obiadem, kawałkiem kanapki z szynką. Jesteś teraz w domu, Bruno, szepnęła, głaszcząc jego splątaną sierść. Imię przyszło samo, a pies, słysząc je po raz pierwszy, lekko uniósł głowę, jakby się zgadzał. Wydał ciche westchnienie, jakby z jego ramion zdjęto wielki ciężar. Pierwsze dni były trudne. Bruno prawie nie jadł. Jego kulawizna była gorsza niż myślała Lili i wzdrygał się na każdy szmer. Nie szczekał, nie warczał, tylko patrzył na świat zmęczonymi oczami, w których wyczytać można było ból. Lili spędzała z nim każdą wolną chwilę. Siedziała na słomie, czytała mu swoje ulubione książki o przygodach, dzieliła się cukierkami, a nawet śpiewała kołysanki, które śpiewała jej babcia. Pewnego dnia przyniosła swoją ulubioną pluszową zabawkę, zniszczonego zająca o imieniu Pan Uszko, i położyła obok Bruno, żeby nie bał się w nocy. Babcia i dziadek obserwowali ją. Wymieniając spojrzenia, martwili się, że pies może nie przeżyć, ale nie chcieli łamać serca Lili. Jest jeszcze za mała, by zrozumieć, jak ciężko jest ratować to, co złamane, szeptała babcia.
Ale Lili się nie poddawała. Każdego ranka wbiegała do stodoły z krzykiem „Dzień dobry, koleżko!” A każdego wieczoru przykrywała Bruno kocem jak młodszego brata i życzyła mu słodkich snów. Powoli, niemal niezauważalnie, coś zaczęło się zmieniać. Pewnego wieczoru, gdy Lili nuciła piosenkę, rozgarniając siano, Bruno nagle zamerdał ogonem. Był to ledwo uchwytny ruch, ale dla Lili był jak promień słońca w pochmurny dzień. Zamarła, bojąc się spłoszyć tę chwilę, i uśmiechnęła się tak szeroko, że aż rozbolały ją policzki. Ufasz mi? Tak? Szepnęła. Ten mały gest potwierdził to, w co wierzyła całym sercem. Bruno nie tylko zdrowiał, uczył się czuć bezpiecznie i, co ważniejsze, uczył się na nowo kochać. Po kilku tygodniach Bruno zaczął jeść więcej, a jego sierść, którą Lili cierpliwie wyczesywała, zaczęła błyszczeć. Wciąż kulał, ale mógł już powoli chodzić za Lili po podwórku. Dziadek zaczął zauważać dziwne zachowania u psa. Pewnego wieczoru, gdy w salonie grał telewizor, pokazywano wojenny film dokumentalny. Dźwięk maszerujących butów i komend rozniósł się po pokoju, a Bruno, leżący u stóp Lili, nagle wstał. Jego uszy się nastawiły, ciało napięło, a wzrok stał się ostry jak u żołnierza gotowego na rozkaz. Lili spojrzała na niego ze zdziwieniem. Bruno, co się stało? Zapytała. Pies nie drgnął, dopóki dźwięk nie ucichł. Następnego dnia wydarzyło się coś jeszcze dziwniejszego. Lili przypadkowo upuściła wiadro z ziarnem i głośny brzęk rozniósł się po podwórku. Zanim zdążyła się przestraszyć, Bruno rzucił się do przodu, stając między nią a źródłem hałasu. Jego postawa była obronna, a wzrok zimny i wyrachowany. Później, bawiąc się, Lili wycelowała w niego palec jak pistolet zabawkę i wesoło krzyknęła „Bach!” Bruno natychmiast upadł na ziemię, udając martwego. Lili roześmiała się, ale dziadek, obserwujący to z ganku, zmarszczył brwi. Ten pies nie jest zwyczajny, Lili, powiedział cicho. Uczono go nie tylko sztuczek, ale poważnej pracy. Lili spojrzała na Bruno, który teraz leżał spokojnie u jej stóp i zamyśliła się. Może zapomniał, kim był, dopóki mnie nie spotkał, powiedziała, głaszcząc go. Dziadek tylko skinął głową, ale w jego oczach pojawiło się coś nowego. Szacunek dla tego poranionego psa. Przełomowy moment nastąpił o zachodzie słońca. Miesiąc po tym, jak Bruno pojawił się w ich życiu, Lili jak zwykle biegała po polu za farmą, goniąc motyle.
Bruno wlókł się za nią, nie odstępując jej na krok mimo kulawizny. Trawa była wysoka, a powietrze ciepłe i nieruchome. Nagle z krzaków dobiegł szelest i w jednej chwili wyskoczył ogromny dzik, warcząc i pędząc prosto na Lili. Zamarła. Jej serce biło tak mocno, że ledwo mogła oddychać. Ale Bruno nie zamarł. Z niesamowitą prędkością wskoczył między Lili a bestię. Jego szczekanie było tak głośne, że echo rozniosło się po lesie. Nie wahał się, nie cofał. Z precyzją, której nie można było oczekiwać od rannego psa, krążył wokół dzika, unikając jego ataków i odganiając go, warcząc z taką siłą, że zwierzę w końcu ustąpiło i zniknęło w gęstwinie. Gdy niebezpieczeństwo minęło, Bruno wrócił do Lili, ciężko oddychając, ale spokojny. Liznął jej drżącą rękę, jakby mówił: wszystko dobrze. Lili padła na kolana i objęła go. Jej łzy kapały na jego sierść. Uratowałeś mnie, Bruno, szepnęła. W tamtej chwili zrozumiała, że ten pies nie jest tylko jej przyjacielem. Był jej obrońcą, jej bohaterem. Następnego ranka dziadek nalegał na wizytę u weterynarza. Musimy się dowiedzieć, kim on tak naprawdę jest, powiedzieli. Powiedział. Zabrali Bruno do miejskiej kliniki weterynaryjnej, skromnego budynku między sklepem z paszą a piekarnią. Doktor Simons, starszy weterynarz o dobrych oczach, powitał ich życzliwie. Uważnie zbadał Bruno, dotykając jego szyi i ramion. Nagle zatrzymał się. Tutaj coś jest, powiedział, marszcząc brwi. Ostrożnie rozgarniając sierść, wydobył niewielki metalowy chip, lekko uszkodzony, ale wciąż cały. Doktor Simons wyciągnął skaner i odczytał dane. Jego twarz się zmieniła. Mój Boże, szepnął, patrząc na ekran. Ten pies nie jest przybłędą. Nazywa się Bravo D. Był częścią wojskowej grupy kynologicznej. Uznano go za zmarłego dwa lata temu podczas wybuchu w trakcie transportu. Lili westchnęła. Jej oczy napełniły się łzami. Opadła na kolana przed Bruno, który patrzył na nią z cichym oddaniem. Byłeś bohaterem, szepnęła. Bruno liznął ją w policzek, jakby mówił: a teraz jestem twoim bohaterem. Tego dnia pies za pięć dolarów stał się symbolem tego, że nawet najbardziej złamane dusze mogą ratować innych. Doktor Simons, wstrząśnięty odkryciem, zadzwonił do swojego starego przyjaciela, miejscowego reportera, który kiedyś służył w wojsku.
Kilka dni później w miejskiej gazecie ukazał się artykuł pod tytułem Zapomniany bohater K dziewięć odnaleziony przez dziesięcioletnią dziewczynkę. Historia rozeszła się po mieście jak pożar lasu. Ludzie zaczęli przychodzić na farmę, przynosząc smakołyki dla Bruno, zabawki, a nawet ciepłe koce. Niektórzy chcieli po prostu uścisnąć dłoń Lili i spojrzeć na psa, który wrócił z tamtego świata. Sąsiedzi, którzy wcześniej ledwo się witali, teraz zostawiali na ganku kosze z domowymi ciastkami, kości dla Bruno i liściki z podziękowaniami. Pewnego dnia przyjechał do nich emerytowany żołnierz, mężczyzna z posiwiałymi skroniami i medalami na piersi. Przebył drogę przez dwa hrabstwa, aby spotkać się z Lili i Bruno. Służyłem z takimi psami, powiedział. Jego głos drżał. Ratowali nas, nie prosząc o nic w zamian. Ten pies to bohater, a ty, dziewczynko, dałaś mu drugą szansę. Zasalutował Bruno, a następnie uścisnął dłoń Lili, wkładając w jej dłoń małą odznakę w kształcie psiej łapy. To dla ciebie, opiekunko bohaterów, powiedział. Historia Bruno zmieniła miasto. Ludzie, którzy przez lata trzymali się na uboczu, zaczęli sobie pomagać. Ktoś zorganizował zbiórkę funduszy na remont schroniska dla zwierząt. Inni zostali wolontariuszami, pomagając bezdomnym psom. Lili, zainspirowana przez Bruno, zaczęła prowadzić pamiętnik, w którym zapisywała swoje przemyślenia o przyjaźni, wierności i odwadze. Jej nauczycielka, przeczytawszy te zapiski, zaproponowała Lili wystąpienie na zebraniu miejskim. Tego dnia, stojąc przed tłumem, Lili trzymała Bruno za obrożę, którą sama zrobiła ze starego paska dziadka. Jej głos drżał, ale mówiła prosto z serca. Nie wiedziałam, kim jest, kiedy oddałam te pięć dolarów. Po prostu widziałam, że jest samotny, tak jak ja czasem bywam samotna. Mówią, uratowałam go, ale to on uratował mnie. Pokazał mi, że nawet jeśli jesteś zraniony, wciąż możesz być silny. Zamilkła, ocierając łzy rękawem. Bruno, stojący obok, lekko machnął ogonem, jakby zgadzał się z każdym jej słowem. Lili pochyliła się i przytuliła go, szepcząc: jesteś moim najlepszym przyjacielem. Tłum milczał, wielu ocierało łzy. W tamtej chwili Lili i Bruno stali się czymś więcej niż tylko dziewczynką i jej psem. Stali się symbolem nadziei, dowodem na to, że miłość i wiara mogą uleczyć nawet najgłębsze rany. I gdzieś w głębi duszy Lili wiedziała, że jej najlepszy przyjaciel będzie z nią zawsze, przypominając, że nawet za pięć dolarów można kupić cud. Kupiła rannego owczarka niemieckiego za zaledwie pięć dolarów. Wszyscy dookoła powtarzali, że to błąd, że na marne wydała swoje kieszonkowe.
Ale kilka dni później pies dokonał czynu, który sprawił, że zalała się łzami, nie mogąc uwierzyć własnym oczom. To, co wydawało się nikomu niepotrzebnym bezpańskim psem, okazało się czymś znacznie większym, historią, która zainspirowała całe miasto i na zawsze zmieniła życie małej dziewczynki. Lili miała zaledwie siedem lat. Jej oczy zawsze świeciły marzeniem i często powtarzała: pewnego dnia znajdę mojego prawdziwego, najlepszego przyjaciela. Dorośli uśmiechali się, myśląc, że to dziecięca fantazja, ale Lili wierzyła w to całym sercem. Mieszkała z babcią i dziadkiem na małej farmie na obrzeżach cichego miasteczka, otoczonego polami i lasami. Jej rodzice pracowali w innym stanie i Lili widywała ich tylko kilka razy w roku, ale nigdy nie czuła się samotna dzięki miłości swoich dziadków i swojej niespożytej energii. Dzień, w którym jej marzenie zaczęło się spełniać, był zwykłym jesiennym dniem. Lili wybrała się z dziadkiem na sąsiednią działkę na skraju miasta. Sąsiad, ponury starzec o nazwisku pan Crow, rzadko pojawiał się w mieście i jeszcze rzadziej z kimkolwiek rozmawiał. Jego działka była zaniedbana. Pokrzywione płoty, zardzewiałe narzędzia, zarośnięta trawa. Lili trzymała dziadka za rękę, gdy szli do starej stodoły, aby zabrać stary wózek, który pan Crow zgodził się sprzedać. Nagle Lili zauważyła ruch przy zardzewiałej stodole. Zatrzymała się, mrużąc oczy. Tam, w błocie i słomie, leżał owczarek niemiecki, chudy, z zapadniętymi bokami. Ciężko oddychał. Jego prawa tylna łapa była nienaturalnie wykręcona, a sierść pokryta bliznami i skorupą brudu. Pies był przywiązany do słupa liną tak starą, że ledwo się trzymała. Jego oczy, matowe i zmęczone, patrzyły gdzieś w dal, jakby dawno pogodził się ze swoim losem.